No teraz twoją trenerkę zastąpi Michał Szpak. Gdybyś ewentualnie miała wziąć teraz udział w The Voice, wybrałabyś Michała Szpaka na swojego trenera?
Nie wiem, musiałabym się zastanowić nad tym. Nie znam Michała osobiście, sprawia wrażenie bardzo kolorowej postaci, bardzo kolorowej osobowości. Natomiast szczerze mówiąc, ja do tego programu poszłam w konkretnym celu i jeżeli miałabym się od kogoś czegoś jeszcze nauczyć,
A czy na przykład istnieje teraz właśnie taka szansa i takie opinie, że Michał Szpak jednak jest za młody na stanowisko trenera w The Voice of Poland?
nie uważam, że wiek gra rolę. Uważam, że doświadczenie i pewna mądrość, którą ma się do przekazania. Ja sama bardzo marzę o tym, żeby kiedyś móc kilku osobom pomóc. Jeżeli będę w stanie to zrobić, to z radością będę piastować takie stanowisko. Natomiast uważam, że nie wiek gra rolę, a po prostu mądrość życiowa i mądrość zawodowa, którą jest w stanie taki trener przekazać.